To trzeba trwać. To jest patriotyzm. Kochać to, co jest słuszne dla ciebie, dla mnie. Dla mnie było wojsko. Wojsko, służba wojskowa. To dla mnie był mój byt. Miałem zamiłowanie do mundury, to fakt. Bo jak zobaczyłem w swoim życiu szkolnym pierwszego lotnika, który przyjechał na urlop tam w nasze tereny, to zadrżałem. Oj, chciałem się. I to było moje marzenie, dostać się do wojska, do lotnictwa. I tak też o tym marzyłem. To były moje marzenie szkolne jeszcze, tak. Być w wojsku, a nie mówiąc już o lotniku. O, tak. I te marzenia się spełniły. Tak. Trafiłem do lotnictwa. Po wojnie szczęśliwie, jak wojnę przetrwałem szczęśliwie, tak? I po wojnie już pozostałem w służbie zawodowej i do dzisiaj jestem szczęśliwy, że tak służyłem, patriotycznie mówiąc, ojczyźnie. Dzieciństwo miałem samotne, samotne. Byłem najstarszy wśród czwórka pozostałego rodzeństwa, które wychowywała nasza babcia, bo nasi rodzice umarli w bardzo młodym wieku. Tak. Ojciec służył na granicy rosyjskiej, pochodził z Częstochowy, poznał tam moją matkę, swoją pannę, tam się pobrali i w tej miejscowości w Szumsku założyli rodzinę i stworzyli na takie warunki, że powstała nasz piątka.
I stopniowo rodzice umierali. I pozostała tylko babcia ze swoimi dziećmi. To jeden wujek, drugi wujek, ciotka i trzeci wujek w Pradze czeskiej. To była rodzina Bojarskich, z której pochodziła moja matka. Ale już oni wszyscy nie żyli wtedy, jak ja byłem ze swoją piątką dzieci, rodzeństwa. I ta babcia nasza bojarska nami się opiekowała i nam dawała żyć. Mając 20 lat już wstąpiłem do wojska, bo powołano mnie do wojska. Wtedy, proszę panią, powstawała Armia Polska na terenie Związku Radzieckiego i Polaków kierowano wtedy tam do tej armii, tak, tak. Berlinga, generał Berling był dowódcą tej jednostki, prawda. I w tym wieku, mając 20 lat już dojrzałem, zostałem skierowany do tej armii, a z armii wysłano mnie z kolei do szkoły lotniczej. Po zakończeniu szkoły lotniczej, mając już tytuł lotnika strzelca pokładowego, skierowano nas już, cała grupa była, 100 nas młodych chłopaków, skierowana została do działań wojennych już w jednostce, w pułku lotniczym lotnictwa szturmowego pod Charkowem, który powstał na bazie tego pułku, my już braliśmy udział w działaniach wojennych. Mając 20 lat, ja już byłem wyszkolonym strzelcem pokładowym jako drugi członek załogi pilota i tego samolotu szturmowego. To się tak nazywało, lotnictwo szturmowe. I tak żeśmy trwali, walczyli aż do zakończenia wojny. Ale po wojnie ja nie miałem gdzie wrócić. Tak. Pozostałem w wojsku i służyłem do końca swego, że tak powiem, żywota. Tak.
Byłem podoficerem, oficerem i cały czas służyłem w wojskach lotniczych. Tak, tak. Ta jednostka powstała i tak figurowała no, w czasie pokoju. Tak, tak. No. I cały czas stopniowo z podoficera na szkole oficerskiej i zdobyłem wszystkie stopnie oficerskie, aż doszedłem do stopnia pułkownika. Taki mój żywot. Rodzinę założyłem we Wrocławiu już po skończeniu wojny, po powrocie z frontu. Poznałem znowu swoją żonę jako pannę. Tam zawarłem związek małżeński. Dwie córeczki tylko mam, proszę ciebie, tak. No i stopniowo cały czas przy jednostce był mój żywot. Gdzie jednostkę przebazowano, tam i ja z tą jednostką byłem, bo byłem z nią związany, tak, jako oficer zawodowy. A łowiectwo to mój żywot. To pierwszy strzał, jaki oddałem do zwierzyny, to miałem dopiero 10 lat. Kolega, mój przyjaciel szkolny, powstawszy na miejscu, ojciec jego był myśliwym, miał broń i ten kolega zdobył tą broń na polowanie i razem ze mną jechaliśmy łódką i polowaliśmy na bocikę. Mając po 10 lat w szkole powszechnej, tak. Polowanie i powietrze. Powietrze, powietrze i ruch. To mój żywot, dlatego ja się tak trzymam. Jeśli chodzi o tutaj, o warunki, to to są warunki idealne. Tutaj mój żywot jest taki. Rano ja wstaję, na godzinę 8 idę na śniadanie, prawda? Po śniadaniu idę na gimnastykę, na salę gimnastyczkę, odbywam gimnastykę, przechodzę na drugą stronę sali, tam są zajęcia takie, proszę ciebie, od razu kawa jest, wychodzę z wózkiem i kołek.
Spacer i powietrze, spacer i powietrze, spacer i powietrze. I jeszcze podstawowa rzecz, o której muszę wspomnieć, że <clears throat> zdrowiem moim to jest miód. Miód. Od x lat, jak sięgam pamięcią dorosłym, to zawsze pragnęłem miodu, miodu. Mam szczęśliwe życie. Uczciwość to jest warunek. Być uczciwym. Uczciwym przede wszystkim. Nie skrzywdzić nikogo. Nie wyzyskiwać nikogo. Żyć swoją wolą, swoją wolą. Tak mnie dobrze, nie szkodzić nikomu i tak żyć. To jest moje motto.